Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
zero jeden dec dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, godzina dziewiętnasta pięćdziesiąt cztery P M, est zima co roku stawia przed właścicielami samochodów wiele wyzwań. Przed nadejściem chłodów należy przygotować samochód na mróz, a także wiedzieć wszystko, co należy zrobić i jak jeździć w tym sezonie. Gdy zimowa pogoda staje się ekstremalna, oprócz odśnieżania samochodu i drogi, drzwi samochodu mają tendencję do zamarzania z powodu tworzenia się lodu na drzwiach, na ościężnicy lub wewnątrz mechanizmu blokującego. Niezależnie od przypadku zamarznięcia, celem jest otwarcie drzwi bez uszkodzenia powierzchni drzwi, gum wokół drzwi lub elementów wewnątrz zamka. Gdy drzwi samochodu zamarzna, ponieważ na ich powierzchni utworzyła się warstwa lodu z powodu niskich temperatur, uzyskanie dostępu do wnętrza pojazdu jest prawie niemożliwe. Istnieje jednak kilka sposobów na usunięcie tej warstwy bez uszkodzenia zewnętrznej części lub szyby samochodu. Sposoby otwierania zamarzniętych drzwi samochodu. Naciśnij i spróbuj szybko otworzyć drzwi. Powoduje to, że warstwa lodu czasami się odkleją. W przeciwieństwie do przedniej szyby, w tym przypadku zaleca się użycie wiadra z ciepła lub gorąca woda, ale tylko na częściach powierzchni, a nie na szybie. Używaj specjalnych produktów odlądzających. Ułatwia to otwieranie drzwi, wystarczy postępować zgodnie z instrukcjami. Jeśli samochód jest wyposażony w funkcję automatycznego uruchamiania, należy uruchomić pojazd za pomocą kluczyka elektronicznego, aby go rozgrzać, a następnie odblokować. Suszarka do włosów może roztopić lód wokół ramy drzwi i odmrozić zamek. Zaleca się trzymanie suszarki w odległości około sześciu centymetrów i poruszanie nią w przód i w tył przez kilka minut. Gdy lód się roztopi, delikatnie otwórz drzwi. W Stanach, w których temperatury mogą spaść poniżej zera, a opady śniegu S A niemal codziennością, problemy S A jeszcze bardziej skomplikowane. I mogą obejmować zarówno zamarznięte szyby, jak i oblodzone opony. Może Cię zainteresować.